Cześć, witam w następnej części. Dzisiaj zajmę się podłączeniem całej instalacji mat grzewczych. Więc tak, już Wam pokazuję, o co tutaj wszystko chodzi, gdzie się podłączyć. Tutaj jest cała ta oczywiście instalacja. Przyciski. Przyciski będą tu, więc to będzie gdzieś tak na tej wysokości. I tak, żółty przewodzik. Mam nadzieję, że sięgnie tutaj poprowadzić. Jeśli nie, to troszkę go przedłużymy, ale powinien sięgnąć. Chociaż nie wiem, no bo to będzie szło ten tutaj pod tapicerką i tu do góry. I on idzie, tutaj będzie podłączony pod plus. Ten cieniutki czerwony przewodzik, to on idzie od podświetlenia gałki zmiany biegów. Więc on jest tutaj dołożony ode mnie, bo mam podświetlaną gałeczkę. Dalej, co tu mamy? No i z tej instalacji ten czerwony przewodzik taki pomocniczy, tak jak widzicie, jest bardzo krótki i nie sięgnie mi, a trzeba go podłączyć pod, pod zapłon, żeby pojawiał się prąd po przekręceniu kluczyka. No i taki prąd znajduje się po przekręceniu kluczyka tutaj w kostce w radiu. Więc ten krótki przewodzik niestety nie sięgnie, dlatego go przedłużę, pociągnę tędy i podłączę tutaj pod kostkę. Oczywiście sprawdźcie sobie, bo trzeba sprawdzić, żeby mieć pewność, w którym miejscu idzie prąd po przekręceniu kluczyka. Bierzemy miernik do ręki i sprawdzamy. Ja Wam to jeszcze pokażę, jak tu zdemontuję to radio. Na razie Wam objaśnię, co gdzie podłączyć. Żółty przewód, mówiłem Wam, że podłączę tutaj pod plus tej żaróweczki, aby było oświetlenie. Dalej, to już z takich yy, ważniejszych przewodów. Tu idzie ten główny przewód, yy, który podłączamy pod stałe zasilanie plusa. Jest on z bezpiecznikiem piętnastoamperowym.
No i cóż, chciałoby się go podłączyć tam pod akumulator, ale niestety też nie sięgnie. Ja tutaj mam pod zapalniczkę poprowadzone dwa przewody bezpośrednio z akumulatora, plus oraz minus. Dlatego podepnę sobie ten przewód plusowy pod plus, który, tak jak mówiłem, idzie bezpośrednio od akumulatora. No i minus, z minusem zrobię to samo, że minus podłączę sobie także tutaj pod minus, który idzie bezpośrednio z akumulatora. Tak mam to rozwiązane tutaj w zapalniczce. No i te dwa przyciski tutaj będę musiał rozwiercić i umieścić je tutaj. Tak to planuję. A tutaj, tutaj to jest już zrobiona długa wiązka. Z tego względu, że pewnie jeśli jest samochód kombi, żeby to sięgnęło. No nie wiem, jest to rozwiązane tak jak jest, ale damy radę. To idzie wszystko podłączenie już na klik wtyczki pod maty grzejące, które, tak jak pokazywałem w pierwszej części, są tutaj poprzyklejane. Więc cóż zostało? Przedłużyć ten czerwony kabel plusowy, żółty przewód, tutaj wszystko podłączyć, zaizolować koszulkami, żeby to ładnie wyglądało. No i tak jak mówiłem, ten czerwony przewodzik przedłużyć, pociągnąć. Tutaj pokażę Wam wszystko, jak to będzie, jak to będzie wyglądało podczas montażu. Dobra, radyjko mamy odpięte, więc bierzemy miernik, nastawiamy na dwadzieścia woltów. Nie wiem, gdzieś tu minusa poszukamy. Minus wziąłem tutaj w kostce do czarnego kabelka. No i czerwony tutaj, gdzie zamierzam się podpiąć. A zamierzam się podpiąć tutaj pod ten plusik. Więc tu bierzemy pod plusik i zaraz przekręcimy zapłon, albo od razu sobie weźmiemy zapłon. Tak jak widzicie, jest zero, ponieważ nic jeszcze tutaj nie dotknąłem. Mm. Dobra, jest.
Puszczam. Nie ma nic. Dotykam. Jest. Czyli tutaj mamy mm, po przekręceniu kluczyka prąd, który idzie. Dlatego tutaj w to miejsce podepnę się mm, z tym czerwonym przewodem, który Wam pokazywałem. Tutaj go wsuniemy i tak to będzie wyglądać, jeśli chodzi o ten czerwony przewód. Tutaj już sobie cały ten tunel tak mniej więcej zdemontowałem, ponieważ tutaj te wszystkie przewody już przygotowane oczywiście są tam z tyłu za fotelami, kostki wszystkie podłączone. Teraz wystarczy te wszystkie przewody pociągnąć tu do góry, oczywiście jeśli starczą. Jeśli nie starczą, to będziemy je przedłużać. Dobra, jak ten przewód pociągnąć? Otóż puściłem go w dół i uczepiłem go, to znaczy ja to zrobiłem w ten sposób, że zaizolowałem sobie do przedłużki, takiej do klucza grzechotkowego i puściłem tędy z góry w dół, żeby był ciężarek, i poleciało mi w dół. Tędy sobie wyciągnąłem i tutaj teraz wystarczy przez wykładzinkę, tu mam taki nieduży kawałeczek, przeciągnąć i już tutaj mam ten przewodzik i teraz go zaizoluję jeden z drugim i już mam przewodzik jeden przedłużony. Dobra, cała instalacja jest podłączona, tak jak Wam pokazywałem na początku. Po zapłonie jest podłączony czerwony przewodzik, ten pomocniczy, tutaj do kostki, tu gdzie jest, pojawia się napięcie, gdy przekręcimy zapłon. Następnie żółty przewód jednak przedłużyłem sobie, dodałem czerwony, bo nie miałem żółtego, takiego cieńszego, nie chciałem tego grubego stosować. No i tutaj jest podłączone do podświetlenia żaróweczki pokręteł. Yy, dalej. No i tutaj do zapalniczki jest podłączony Ten czerwony przewód tutaj do plusa, no i czarny do minusa. Oczywiście wszystko jest pod spodem cyną ładnie połączone. Koszulki termokurczliwe także są ładnie założone. No i jeszcze owinąłem taśmą izolacyjną. Yy, więc tak to wygląda. Dobra, wszystko jest złożone tak, jak być powinno. Piękna pogoda jest. Już Wam pokazuję, jak to tutaj wszystko wygląda. Tak jak widzicie, przyciski już są tutaj w tym miejscu, w którym mówiłem, że będą. Akurat znalazłem takie wiertełko, w którym wierciłem otwory pod czujniki parkowania w innym samochodzie. Dobrze, że je znalazłem. I akurat tutaj przyciski mi fajnie pasują. Więc tak to wygląda. Zapłon jest włączony. Przyciski oczywiście działają. Najpierw pokażę Wam pirometrem, jaka jest temperatura. Dzisiaj to jest i tak ciepło, bo jest ładna pogoda, tak jak mówię. Ale zobaczymy, jaka jest temperatura foteli. dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem stopni. Tutaj to słońce grzeje. Będzie więcej. czterdzieści dwa. Yy, tak bardziej wiarygodnie to będzie, jeśli nagram yy, później, jeśli się ściemni, na wieczór filmik, będzie troszkę chłodniej i pokażę Wam tą temperaturę, yy, jaka jest oczywiście różnica. Więc tak jak teraz widzicie, jest dwadzieścia siedem, zapłon jest włączony. No i teraz wystarczy sobie uruchomić grzanie foteli. Tutaj jest trzy kropeczki, to jest na maksa, dwie kropeczki, troszkę mniejsze grzanie, no i jedna kropeczka, wiadomo, takie lekkie. Włączymy na trójkę, na maksa. Oczywiście podświetlanie tych przycisków także jest. Podświetlanie zapalniczki, no to widać, bo jest taki pomarańczowy kolor. No tutaj tego teraz nie będzie widać, ponieważ jest yy, dzień. Ale to jeszcze nagram na wieczór, jak to się prezentuje. Odczekamy chwilkę. Grzanie jest włączone na najmocniejszy tryb.
Na razie jest dwadzieścia siedem. No zaraz się maty rozgrzeją do tych trzydziestu jeden, trzydziestu dwóch stopni, więc troszkę cieplej jest. Oczywiście jak jest zimno, no to jest taka zauważalna różnica. Jeśli się jedzie na wieczór, jest dziesięć stopni, czy jak będzie chłodniej zimą, albo maty to zazwyczaj się będzie włączać, jak jest zima, jest chłodno, pięć, dwa stopni, czy tam minusowe temperatury, żeby nie siadać na te zimne fotele, tylko już troszkę podgrzane. No już jest trzydzieści stopni, ale tak jak mówię, pokażę tym pirometrem, jaka jest temperatura. Będzie chłodniej na wieczór, więc to będzie taki bardziej wiarygodny test. Dzisiaj jest ciepło, dzisiaj jest bardzo piękna pogoda. Nagrywam to przed wszystkimi świętymi. Bardzo piękna pogoda jest, na cmentarzu będzie się jechać. Dobra, jeszcze raz spróbujemy. No trzydzieści trzy. No i mniej więcej do tej temperatury trzydzieści, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, czy tam trzydzieści dwa. Te maty na maksa się rozgrzewają. Więc, więc tak to wygląda. Jeszcze Wam pokażę mm, z tyłu, jak te kable y, od mat są poprowadzone. Dobra, to poczekamy, niech tu się grzeje, ale więcej już temperatury raczej nie będzie. No i dobra, jeszcze tutaj rzucimy okiem, jak to wygląda. Tutaj te przewody idą tędy. Oczywiście luzu trochę zostawiłem, żeby nie było na styk, bo fotel przesuwa się i żeby e, nic się z tymi kablami nie działo. No i z drugiej strony tutaj od pasażera tak samo te przewody tak wyglądają. Tak to się prezentuje. No i cóż, jeszcze mogę Wam pokazać, jak to wygląda całe podłączenie pod, pod tymi pokrętłami. A tutaj pod tymi, pod tym pokrętłem tak to się prezentuje. Więc ostatni rzut oka na to, jak się prezentuje w dzień. No i pokażę Wam krótką także prezentację, jak to wszystko wygląda już w nocy.
Mam nadzieję, że taki filmik z montażu mat grzejących się podobał. Oczywiście była pierwsza część. Jeśli ktoś nie oglądał, no to zapraszam do obejrzenia pierwszej części, jak te wszystkie maty przykleić. No i mniej więcej jest pokazane oczywiście też ta wiązka, jak wygląda to wszystko omówione tak pokrótce. No a w tej części no to widzieliście, jak to wszystko podłączyć. Tutaj była tylko już e, większość podłączenie tej instalacji, żeby to wszystko chodziło tak, jak być powinno. No i widzieliście, że jakie są temperatury. Na początku była niska temperatura fotela, na dworzu jest z osiem stopni ciepła. Dlatego postanowiłem, że nagram to takie sprawdzenie temperatur, jak jest chłodniej trochę na dworzu. Oczywiście jeśli jeszcze to skontroluję, jak już będzie zima, będą temperatury minusowe i wtedy zobaczymy, jak będą się te maty zachowywać, jak będą grzały, do jakiej temperatury, bo wtedy w samochodzie już będzie temperatura minusowa, jak sobie poradzą, po jakim czasie te temperatury wzrosną, jak to będzie wyglądać. Więc jeśli taki filmik się podobał, no to oczywiście zostawiajcie lajki, piszcie komentarze i subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmikiem. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!